Witam serdecznie. Często zadajecie mi takie fajne pytanie, co można trzymać, z jakim jaki glonojad, z jakim glonojadem, żeby się nie krzyżowały. Słuchajcie, tutaj jest prosta, naprawdę bardzo prosta sprawa. Pamiętajcie, że to, że coś jest zbrojnikiem, to nie oznacza, że wszystko się krzyżuje. Najczęściej do krzyżowań dochodzi między hypancistrusami, ponieważ występują one na bardzo małej przestrzeni, głównie w rzece Xingu, tam Tapajos i tak dalej. I większość tych zbrojników ma wspólnego przodka. Stąd ten łańcuch RNA, który można replikować, jest do siebie zbliżony. Dlatego te gatunki, występując w naturze, same między sobą się krzyżują. To nie to, że ja tworzę jakieś tam hybrydy i tak dalej. Po prostu to, jakie mam doniesienia z Brazylii od moich znajomych, którzy tam mieszkają i dokładniej w Salwatorze. Chodzi o to, że staram się zrobić to, co robi natura. I jeżeli mogę coś pomóc, no to okej. Pamiętajcie, że jeżeli coś jest ancistrusem i ma kolor zielony, czerwony, nie wiem, długi ogon czy krótki ogon, jest to dalej Ancistrus species i one między sobą się krzyżują, ponieważ jest to ten sam gatunek. Nie mylcie, że Ancistrus red i Ancistrus albinotyczny to jest inny gatunek. Przepraszam, ale muszę łyka kawy. To jest ten sam gatunek, inna odmiana i stąd cała zabawa. Co do hypancistrusów. Pamiętajcie, że bliskie pokrewieństwo, czyli L66, L 333, 401, 411, 399, 401, 173B, 173, gdzie tutaj też czytałem pracę, że z L173 jest najbliżej spokrewniony z 46. I tak i nie. Jak każdy hypancistrus będzie spokrewniony. Ja od razu stanę sobie, bo dzisiaj podmieniam wodę, to tak może z tej strony.
236 na przykład też nie może być trzymana ani z 66, ani z 333, ani z 173B, 401, cokolwiek, ponieważ dalej będzie się krzyżować. To jest bardzo bliskie pokrewieństwo. Natomiast mówię, w momencie, kiedy chcecie w jednym akwarium trzymać, nie wiem, ancistrusa takiego zwykłego, jakąś pekoltię, nie wiem, 66 i 201, możecie to śmiało trzymać, tylko pamiętajcie, zanim będziecie trzymać wszystko w jednym akwarium i robić tak zwany totalny kipisz, spójrzcie trochę na warunki bytu i komfortu bytowego danego zwierzęcia. Czyli jeżeli mamy 201, która pochodzi głównie z Kolumbii, woda tam w rzekach czy Irinidae, z której często jest pozyskiwany ten zbrojnik, te wody są kwaśne. Są kwaśne, ciemne, zawierają bardzo dużo humusów i na przykład trzymanie z tym zbrojnika z Brazylii, no tak trochę dupa nie robota. One się nie pokrzyżują, nawet jeżeli będzie to 66 z 201, tylko po co trzymać, kiedy te dwa zbrojniki będą gdzieś tam wpływały na siebie, nie wiem, jeden drugiego będzie przeganiał i tak dalej, mogą się zestresować, a poza tym inne troszeczkę warunki bytowania, bo mówię, zbrojniki z Brazylii, wyższa temperatura. Jeżeli chodzi o Kolumbię, no to 28, no to tam wystarczy maksymalnie. Natomiast te wszystkie, nie wiem, 333, które są za mną, czy tutaj 180 trójki, no to to jest temperatura taka 27-31 stopni. Ja biorę łyka kawę, przerzucę telefon i jedziemy dalej. No dobra, jedziemy dalej. Dolichopterus, tak jak tutaj macie, czyli 183, zwana też zbrojnikiem niebieskim, ze względu na tą poświatę na ciele. Raczej nie skrzyżuje nam się ze zwykłym Ancistrusem speciensem, choć jest bardzo blisko spokrewnione. Nigdy tego nie próbowałem i może i by tutaj coś pokminił, natomiast najpierw, zanim się chcecie wziąć za krzyżowanie jakichkolwiek gatunków, dobrze jest wejść w ogólnodostępny bank danych genetycznych i macie tam opisane genetycznie i pokazany jest łańcuch RNA, DNA każdego gatunku na Ziemi. Każdego. Dlatego możecie sobie go sprawdzić, jak wygląda to i czy jest możliwość cokolwiek pyknięcia pod tytułem krzyżowania.
Tutaj macie na przykład 173B, który bardzo blisko jest spokrewniony wzór na ciele. Bardzo podobny do 401. A obok tutaj jest 66. Moja wyhodowana Tiger, którego puściłem do tarła. Tutaj jest trzy takie osobniki. Widzicie? O, coś mi tutaj, kurczę, nie pyka. No, coś mi tutaj ostrości nie złapał. W każdym razie są trzy osobniki. Włączymy lampkę. Trzy osobniki o takim wzorze, który jest bardzo, bardzo gęsty i no tak jak widzicie, no, lekko żółty. A tutaj macie 173B. I tego 173B dostałem od Sylwka Szota dawno temu jako malucha, bo Sylwek się naciął w Niemczech na ten miało być to co innego, natomiast no, hodowca, u którego więcej w życiu nie kupimy ryb, no tak mu sprzedał, no i tak jest. Ale ryba trafiła, mówię, do mnie i coś tam z tego wymyślę. Tak więc mówię, tutaj akurat ja będę dopuszczał dla siebie te zbrojniki, by wyszło coś nam fajnego. A właściwie to mi, żeby wyszło coś fajnego. I co do krzyżowania, pamiętajcie, że żeby trzymać zbrojniki w jednym akwarium, musicie spojrzeć na to, czy zbrojnik, jakie ma warunki, o czym wcześniej wspomniałem. Jak również o tym, co je. Czy jest to pokarm roślinny, tak jak tutaj Vitalisa, czy jest to pokarm mięsny, czy jest to pokarm drobny, zarówno czy roślinny, czy mięsny. Musicie zwrócić uwagę na dietę zbrojników. To jest bardzo ważne przy trzymaniu, jeżeli chcecie kilka gatunków w jednym akwarium. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do dyskusji pod filmem. Jeżeli Wam się to podobało, poproszę o jakiegoś lajka. I zapraszam na stronę czy Facebooka, czy na aukcję Allegro do moich grot, czy moich towarów, które tam sprzedaję. Pozdrawiam. Gruba Ryba Lublin.